Razem czytamy wszystkie? Dobra, razem.
Bartas, wszystkiego najlepszego z okazji 34 urodzin. Obyś jak najdłużej grał w piłkę, oby zdrowie cię nie opuszczało i twoich najbliższych.
Z okazji urodzin dla Bartka chciałbym życzyć dużo zdrówka przede wszystkim, no bo w piłce to jest chyba najważniejsze, żeby omijało go kontuzję i wtedy będzie wszystko najlepiej.
Bartek, troszeczkę niezwyczajnie, wszystko najlepsze k tvojim narodeninám, aby si bol zdravý, šťastný a aby sa ti darilo v rodinných záležitostiach. Všetko najlepšie ti prajeme.
Bartek, wszystkiego dobrego, wszystkim zdrowia Ci życzę, a od strony sportowej życzę Ci tego, żebyś prowadził nas jako kapitan na tym boisku do zwycięstwa.
Bartek Młodzieniaszko, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, przede wszystkim zdrowia i samych sukcesów.
Wszystkiego najlepszego, Bartek, z okazji urodzin i życzę Ci, żebyś jeszcze wiele pokazał dobrego na boisku i jeszcze parę lat z nami pograł.
Bartek, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności z okazji urodzin. Obyś jak najdłużej był kapitanem i samych sukcesów. To będą nasze wspólne sukcesy. Wszystkiego najlepszego.
Serdecznie życzę dla moich przyjaciela Bartek dużo zdrowia, dużo siła i przede wszystkim radości. To jest taki naprawdę super kapitan, który jest bardzo ważną osobą w naszym zespół i gratulacje i mam nadzieję, że on będzie taki dalej zdrowy kolejne 100 lat.
Chciałem życzyć Bartoszowi z okazji 34 urodzin przede wszystkim dużo zdrówka, powrotu do formy, no i przede wszystkim powrotu do pierwszego składu. Oczywiście pociechy z rodziny, z dzieci, bo to najważniejsze.
Z okazji 34 okrągłych urodzin życzymy tu od sztabu medycznego dużo zdrówka.
Bonjour Bartek, bon, demain c'est ton anniversaire, on te souhaite un joyeux anniversaire, la santé, le foot, on espère que ça ira pour toi et voilà, encore joyeux anniversaire. Allez, salut.
Bartosz, nasz kapitanie, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, 100 lat, szczęściu, zdrowiu i obyś prowadził naszą Pogoń do sukcesów. Ze sportowym pozdrowieniem.
Bartek, 誕生日おめでとう。Wszystkiego najlepszego, Bartek Ława.
Z okazji Twoich urodzin życzymy Ci, Bartku, spełnień marzeń w życiu, tylko
pozytywnych zdarzeń.
Zdrowie niech Ci dopisuje,
a los darami obsypuje.
Tego Ci życzy pralnia.
Wszystkie dziewczyny, wszystkiego dobrego.